Weronika Sowa, szerszej publice znana jako Wersow. Co by nie mówić, swoją popularność zdobyła głównie przez związek z Karolem Wiśniewskim, no czyli że z Frizem. Od momentu rozpoczęcia związku z wyżej wspomnianym influencerem, jej kariera internetowa bardzo mocno przyspieszyła. A co za tym idzie, to zaczęła ona również zarabiać bardzo gigantyczne pieniądze. Ale za ogromną popularnością w tym przypadku idą także kontrowersje, które towarzyszyły Weronice po drodze. Ale zacznijmy wszystko od samiutkiego początku. Weronika Sowa urodziła się trzydziestego pierwszego sierpnia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Co ciekawe, było to w Wiedniu, czyli poza granicami Polski. Obecnie ma dwadzieścia osiem lat. Mimo że urodziła się za granicą, to tak naprawdę pochodzi ona z Mielca. Weronika coś tam kiedyś próbowała zaistnieć w sieci, ale największy przełom miał miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku. Wtedy wcześniej wymieniony przeze mnie Friz zakończył swój wieloletni związek z Kingą. Mogliście ją gdzieś tam kojarzyć na internecie, potem próbowała sama się wybić, ale to nie temat dzisiejszego odcinka. I Friz po zerwaniu z tą Kingą nawiązał relację z Weroniką, czyli główną bohaterką dzisiejszego odcinka. Wersow swój kanał założyła w dwa tysiące dziewiętnastym roku i zaczęła go od filmu Mamy z Frizem wspólny tatuaż. To było swego rodzaju takie chyba Q and A, tam opowiadali o tym, jak się poznali i tak dalej, i tak dalej. A od tamtego momentu, czyli od dwa tysiące dziewiętnastego roku do dzisiaj, kanał Wersow wygenerował dwa miliony siedemset tysięcy subskrypcji. W dużym skrócie nakreśliłem Wam to, jak Wersow zaistniała w internecie. Teraz odpowiedzmy sobie na główne pytanie dzisiejszego odcinka, czyli z czego tak naprawdę zarabia Wersow. Zacznijmy od samego początku, czyli od kanału na YouTube. Był on już przeze mnie wspominany tutaj w tym odcinku. Dla przykładu, w samym maju Weronika wygenerowała dwa miliony wyświetleń na swoim kanale. I co jest tutaj bardzo ciekawe, to nie były to vlogi, bo były to głównie piosenki, ale o tym powiemy sobie później. Na kanale pojawiło się w tym czasie pięć piosenek, które razem wygenerowały tam niecałe dwa miliony wyświetleń. Tylko żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, ile ona z tego zarobiła, wspomożemy się statystykami Social Blade. Natomiast na Social Blade widełki kanałów, jeśli chodzi o zarobki i wyświetlenia, są dość duże. Dlatego my uśrednimy je, żeby po prostu poznać konkretniejsze kwoty. I według Social Blade kanał Wersow może zarabiać od ośmiuset siedemdziesięciu ośmiu do czternastu tysięcy dolarów miesięcznie. Więc jak widzicie, rozbieżność tutaj w tych liczbach jest naprawdę duża. Więc myślę, że tutaj śmiało możemy przyjąć, że taki jej kanał generuje między osiem a dziesięć tysięcy dolarów miesięcznie. No czyli jest to tam od trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. Oczywiście mówimy tylko i wyłącznie o samych reklamach, nie mówimy tutaj o współpracach, mówimy tutaj o tym, co zarabia ona z AdSense na YouTubie. Te liczby, które podałem Wam przed chwilą w Social Blade, są tylko liczbami pomocniczymi, ponieważ prawdziwych liczb prawdopodobnie nigdy nie poznamy. Prócz dużego kanału na YouTube, Wersow posiada także ogromny Instagram, ponieważ na swoim Instagramie na dzień dzisiejszy uzbierała trzy miliony sześćset tysięcy obserwujących, a prócz tego posiada także TikToka.
A tam obserwujących ma niewiele mniej, bo trzy i pół miliona. Na obu tych kontach często publikuje ona materiały, które są współpracą z markami. Patrząc na to, że jest to topowa influencerka w naszym kraju i na liczby, jakie generuje, to wydaje mi się, że takie marki, jeśli chcą na przykład, żeby Wersow wstawiła Instastory z ich produktem, muszą zapłacić naprawdę grube pieniądze. Z mojego punktu widzenia może to być od dziesięciu do dwudziestu tysięcy złotych za jedną Instastorkę, natomiast no tutaj musimy pamiętać, że Instastory znika po dwudziestu czterech godzinach. Czyli to było widoczne i już tego nie ma. Oczywiście to są tylko moje spekulacje, no bo konkretnych cen nie poznamy. Ale myślę, że patrząc przez pryzmat tego, że Wersow to jest topowa influencerka w naszym kraju i ciągnie ona za sobą dość duży fanbase, to te kwoty mogą właśnie tak wyglądać. A na TikToku myślę, że jest równie podobnie, bo tam po prostu łatwiej jest stworzyć film, który wygeneruje kilka milionów wyświetleń. Z popularniejszych marek, które współpracowały z Wersow, to między innymi Samsung, którego była ambasadorką przez bardzo długi czas, a co za tym idzie, miała też oczywiście za to lepiej płacone. A prócz tego Maybelline, ostatnio ogłoszona współpraca z Liptonem, z której wyszła dość śmieszna sytuacja, bo Wersow poszła sprawdzić do sklepu, czy ta herbata jej jest. No i taka, wiecie, tam super podnieta, że ta herbata tam jest. Jakiś pan tam obok niej był, ona pokazuje mu produkt, że on jest, z jej twarzą i on tak: nie poznałem. Tutaj macie przerywnik.
Jeszcze są tutaj. Jeszcze, przepraszam. Herbatki. Jest!
Wie pan?
Jest, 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 jest.
Co pani ma takiego?
A tutaj mam moją herbatkę.
Tak?
No to ja.
A jak to? A to pani je?
To ja.
Co? E, nie żartuję.
No tak. Fajnie, co?
Poważnie? To strasznie podobne. To może siostra.
<laughs> No, okej. Super.
To taka mała ciekawostka, jeśli ktoś nie widział. A prócz tego mieliśmy także dość kontrowersyjną swego czasu współpracę z marką doktor Smile, z którą wyszły później dość niezłe wałki, ale nie będę tutaj wchodził w szczegóły. Przez dłuższy okres czasu sklep Weroniki znajdował się na domenie internetowej wersow store kropka p l, ale od końcówki roku dwa tysiące dwudziestego czwartego sklepu nie ma. Jak podaje bub kropka p l, jednym z powodów zamknięcia sklepu miały być oszustwa menadżera Weroniki. Natomiast to też nie jest nic potwierdzonego. Swego czasu na sklepie influencerki mogliśmy dostać ubrania znaczone jej logo, różnego rodzaju gadżety typu torby, breloki, części garderoby, jakieś tam body, bluzy, bluzki, koszulki, skarpetki i tak dalej, i tak dalej. No i także płyty muzyczne. Natomiast o tym powiem sobie w dalszej części tego filmu. W czasie pandemii COVID dziewiętnaście wielu raperów wróciło do kontynuowania legendarnej już serii Hot sixteen Challenge. Polegał on na rzuceniu, nawinięciu, zaśpiewaniu szesnastu wersów jakiejś tam ułożonych przed siebie piosenki. W dwa tysiące dwudziestym roku ruszyła właśnie druga część tego challenge'u, gdzie raperzy zbierali pieniądze na pomoc służbie zdrowia. I brała w tym udział także omawiana dzisiaj przeze mnie Wersow. Wtedy właśnie widzowie zachwycili się jej głosem, a ta, patrząc na reakcję tłumu, zaczęła trochę bawić się muzyką, lecz dopiero w ostatnim czasie zaczęła głównie to robić na swoim kanale YouTube. W ciągu ostatnich dwóch miesięcy wrzuciła pięć piosenek. Wersow na swoich piosenkach ma dość duży rozstrzał, jeśli chodzi o wyświetlenia. Na przykład na Spotify'u jej najpopularniejsza piosenka o nazwie O północy ma blisko jedenaście milionów wyświetleń, a jej debiutancki album wypuszczony w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pod tytułem Wersow Store dostał certyfikat złotej płyty ze sprzedanym nakładem ponad piętnastu tysięcy sztuk, a piosenki pokroju Ten jeden moment czy wyżej wspomniana O północy zanotowały po kolei platynową, ale i złotą płytę. A idąc w drugą stronę, jej najnowsza piosenka pod tytułem Jesteś w sześć dni od publikacji wygenerowała tylko albo aż trzysta trzydzieści tysięcy wyświetleń. Na to wszystko także naszła trasa koncertowa, gdzie patrząc na to, ile ludzi było na tym koncercie, tutaj źródło możemy sobie odhaczyć jako vlogi, jako taki chyba film dokumentalny, który wypuściła, no to na tych filmach to naprawdę było dużo ludzi, także sprzedaż z biletów też przyniosła grube dziesiątki, a nawet setki tysięcy złotych. Ale także w najbliższym czasie będzie ona brała udział w Ekipa Festiwal dwa tysiące dwudziestego piątego, gdzie ceny biletów zaczynają się od dwustu złotych. Oczywiście na dzień dzisiejszy, no bo wydaje mi się, że te bilety nie były takie drogie na samym początku i po prostu ta mniejsza pula, która tam zaczynała się na przykład od dziewięćdziesięciu złotych, była po prostu tańsza. Z reguły tak to już jest na koncertach. Te pierwsze pule są tanie, a te ostatnie, które są bliżej wydarzenia, są po prostu droższe. Poza tym myślę, że jej wyhamowanie, jeśli chodzi o tworzenie kontentu na YouTube'a, bierze się z tego, że po prostu została mamą i urodziła jej się córeczka. Tak w dużym skrócie. Nie powiedziałem tu o rzeczach pokroju produktu ekipy, bo to jest przeszłość, a ja chcę mówić o tych źródłach, które są jak najbardziej aktualne albo zakończyły się w ostatnim czasie, typu wymieniony przeze mnie Wersow Store. Słowem podsumowania. Weronika Sowa, znana szerszej publice jako Wersow, jest osobą z naprawdę ogromnym, ale powiem to jeszcze raz, ogromnym fanbase'em. Tak duże zasięgi, jakie daje firmom influencerka, zapewnia im sprzedaż, a twórcy wielkie pieniądze. W dzisiejszym filmie omówiliśmy sobie wszystkiego rodzaju źródła dochodu Weroniki Sowy na podstawie moich informacji, które znalazłem w sieci. A ty realnie myślisz, że Wersow ile może zarabiać? Daj znać w komentarzach.